Cześć, z tej strony Michał z kanału Cobilitaria. Witam Was po długiej przerwie. Przerwa jest spowodowana obowiązkami oraz też no, trochę tym, nad czym teraz pracuję, jeśli chodzi o budowlę z klocków, i w tym odcinku chciałbym właśnie złożyć Wam raport z tak zwanego mojego placu budowy. Dlatego zapraszam Was teraz na wideo. Na pierwszy rzut projekt, jaki rozpocząłem niedawno, czyli Gun Motor Carriage M dziesięć Wolverine. Amerykański niszczyciel czołgów z okresu drugiej wojny światowej. Jak widzicie, no na razie mam tutaj tyle zbudowane. A oczywiście będzie to mm, pojazd wyposażony we wnętrze, w środku będą minifigurki. Natomiast no, aktualnie wygląda to w taki sposób, że pracuję teraz nad wieżą, która jest no, dosyć skomplikowanym kształtem do odwzorowania z klocków konstrukcyjnych. No ale myślę, że jakoś, jakoś sobie z tym poradzę. Nie takie rzeczy się budowało, także myślę, że, że damy radę. Mam, mam też pewien problem z włazami kierowcy, radiotelegrafisty, ponieważ no, troszeczkę haczy mi o nie wieża. No i jeszcze tutaj będziemy musieli troszeczkę popracować nad tym projektem, ale myślę, że, że maszyna będzie wyglądała naprawdę fajnie, ciekawie i obiecująco. Ja też postaram się, no, abyście nie czekali na nią długo. Kolejna rzecz to Jagdpanthera, czyli niemiecki niszczyciel czołgów z okresu drugiej wojny światowej. Jest ona prawie gotowa, oczywiście posiada wnętrze, w środku mieszczą się cztery minifigurki, cała konstrukcja jest bardzo stabilna, solidna, natomiast aktualnie pracuję, aktualnie pracuję nad dachem. Chciałbym, aby za wszelką cenę ten dach był pod kątem, aby był skośny i uciekał troszeczkę ku górze, do tyłu, do tyłu pojazdu. Nie jest to też łatwe, ponieważ no tutaj są włazy, a nie chciałbym, żeby to była kolejna powierzchnia na zawiasach tutaj, więc no jest, jest to problem. Kolejnym problemem jest to, że radiotelegrafista, operator K M-u oraz, oraz kierowca no, siedzą oczywiście na swoich miejscach, ale tam jest tak ciasno, że nie da się tych minifigurek wyjąć. <laughs> Jedyne minifigurki, które będą wyjmowalne, to dowódca i operator działa, ale myślę, że i tak jest to duży skok naprzód. Cztery minifigurki w takim pojeździe to jest naprawdę, naprawdę dużo. Tak jak wspomniałem, Jagdpanthera jest na ukończeniu i myślę, że też będę w stanie niedługo Wam ją pokazać.
Kolejny projekt to Tiger P, którego już widzieliście, ale teraz przechodzi on, że tak powiem, generalny redesign, ponieważ chciałbym tutaj też stworzyć pełnowartościowe wnętrze. Chciałem, żeby w środku też mieściły się minifigurki, więc troszeczkę go rozbebeszyłem, powyjmowałem troszeczkę klocków ze środka i w tym momencie akurat przerabiam trochę wieżę, tak aby w niej też zmieściły się minifigurki, tak aby włazy było można zamknąć całkiem. No i celuję, w, celuję mniej więcej w liczbę czterech minifigurek w środku. Oczywiście tutaj też jest to zwarta, mocna konstrukcja, tak żeby ona się nie rozleciała. Na tym mi zależy, aby tutaj były systemowe rozwiązania, bez żadnych udziwnień. No i oczywiście, żeby to się naprawdę stabilnie, stabilnie trzymało, żeby można było się tym też no, bawić, bądź co bądź jest to, jest to jakiś rodzaj zabawki. A kolejny projekt, nad którym pracuję, jest jeszcze niedokończony, ale już na dosyć zaawansowanym etapie. To również wnętrza w tych dwóch pięknych panterach, jakie widzicie przed sobą. Pantera po lewej stronie w zimowym zielono-piaskowo-białym kamuflażu jest prawie gotowa. Myślę, że też jest już na takim etapie, że można byłoby ją Wam pokazać. W środku mieszczą się trzy minifigurki. Są też zasobniki na amunicję. Wszystkiego nie będę Wam zdradzał, natomiast, natomiast Pantera szaro-zielona po, po, po prawej stronie, no tutaj jeszcze czeka mnie trochę pracy, ale sama bryła wygląda naprawdę fajnie. Są to konstrukcje zunifikowane oczywiście ze sobą i zunifikowane z Jagdpanterą, którą widzieliście wcześniej. Podwozia i kadłuby są zbudowane dokładnie, dokładnie tak samo. Oczywiście różnią się tym, że Jagdpantera nie ma wieży, ma tylko nadbudówkę. No i oczywiście różnią się kolorystyką. Kolejny projekt, który w zasadzie jest już chyba skończony i też mógłbym go Wam pokazać, to ten oto Tiger jeden. Myślę, że jeszcze drobne kosmetyczne zmiany um, będą w wieży, ale generalnie jest to czołg, w którym też już wywaliłem klocki ze środka, przebudowałem go zupełnie. Jest on oczywiście oparty o ten seryjny model od Cobi, natomiast w tym przypadku również on posiada wnętrze, w środku siedzą minifigurki, a nie będę Wam zdradzał ilości. No, myślę, że będzie też, myślę, że będzie też ciekawy odcinek, jak już będę mógł Wam go pokazać. Myślę jeszcze, tak jak wspomniałem, nad drobnymi kosmetycznymi zmianami w wieży, ale to jest drobiazg, który nawet chyba nie jest konieczny. Zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. Ok, i teraz ostatnia konstrukcja, Tygrys Królewski, Tygrys dwójka z oznaczeniami pięćset piątego Batalionu Czołgów Ciężkich, operujący na froncie wschodnim. Jest to konstrukcja w pełni gotowa, którą będę Wam chciał pokazać w kolejnym odcinku, więc kolejny odcinek, jaki pojawi się na moim kanale, będzie dotyczył właśnie tej konstrukcji. I jeśli chodzi o szczegóły, no to tutaj dowiecie się wszystkiego już niebawem w następnym odcinku. Więc to tyle, jeśli chodzi o raport z mojego placu budowy. Myślę, że te konstrukcje, które Wam pokazałem, Wam się podobają i myślę, że też nie możecie się doczekać. Mam nadzieję, że nie możecie się doczekać kolejnych odcinków na moim kanale Cobilitaria, a dlatego zachęcam Was do subskrybowania, śledzenia mojego kanału, a wszystkie nowości, wszystkie nowe konstrukcje będę oczywiście na bieżąco nagrywał, jeżeli będą już gotowe, no i oczywiście jeżeli czas, czas pozwoli. Ok, z mojej strony to wszystko. Mówił do Was Michał z kanału Cobilitaria. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Czołgiem!